Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić dla Was. Właściwie to wielkie podziękowania za to, że jesteście, za tak duży oddźwięk na moją prośbę o pomoc, za to, że chcieliście pomóc, za to, że oglądacie, subskrybujecie mój kanał, za to, że takiego laika akwarystycznego uważacie za kogoś równego sobie albo lepszego. Naprawdę nie uważam się za kogoś, kto się na akwarystyce zna, bo to jest temat naprawdę morze i na ten temat można się całe życie uczyć. Ja pewnie się będę uczył jeszcze wiele lat. Mam nadzieję, że wy też się czegoś jeszcze nauczycie. Może ode mnie, może od kogoś lepszego. W każdym razie życzę nam dużo wiedzy, bo w dzisiejszych czasach wiedza w sumie jest wartością największą. A więc tak, co do filtra. Dzięki waszym radom filtr wylądował na statku mojego znajomego, który wczoraj się wybierał do Polski i w przyszłym tygodniu wyląduje w serwisie. Próbowałem waszych rad, próbowałem go uszczelniać, próbowałem zmieniać pozycję koszy, no wiele rzeczy. No wczoraj w każdym razie walczyłem z nim pół dnia, no i skończyło się tym, że puszczał wodę jeszcze bardziej. Więc stwierdziłem, że nie będę ryzykował, nie będę go rozkręcał już na drobne części i robił innych większych, dziwnych rzeczy. Skoro on jest nowy, jest na gwarancji, nawet 14 dni nie minęło od jego zakupu, to stwierdziłem, że go po prostu odeślę do serwisu i niech coś z nim zrobią, a jeśli nie, to go po prostu ode mnie wezmą. Choć wolałbym mieć ten filtr z powrotem. Co prawda może był odrobinę za mocny tutaj, bo robił tutaj niezłą pralkę, ale myślę, że z czasem te kosze zajdą tam syfem i on o wiele no, zmniejszy swoją przepustowość, będzie ok. Zwłaszcza że Węga ma troszeczkę większe ode mnie akwarium i w sumie u niego bezproblemowo chodzi taki filterek. Z Węgą sobie jeszcze na ten temat pogadam przy okazji, mam nadzieję. Dzięki wszystkim, naprawdę. Tanoas, Macias, Mokre Łapska, Lukas, no wszystkich was nie zliczę. Naprawdę dzięki serdecznie, że jesteście i że pomagacie. Co jeszcze?
No, chciałbym Wam powiedzieć mniej więcej, jakie są plany moje na przyszłość, dlaczego te akwaria tak wyglądają, jak wyglądają. O historii mojej akwarystyce może kiedyś indziej nagram filmik, bo to by można długo gadać. Tak w skrócie jedynie mogę Was poinformować, że miałem akwarium za dzieciaka, później kupę, kupę lat nie miałem. I teraz jako stary dziad, no taki stary to jeszcze mam nadzieję nie jestem, no ale teraz stwierdziłem, że już mając swoją chatę, mając dziecko na głowie i tak dalej, i tak dalej, no stwierdziłem, że wreszcie mogę do tego wrócić. Wreszcie mogę wrócić do tego, co mnie fascynowało za czasów dzieciństwa, za czasów młodości. No i naprawdę, kiedy przychodzą takie ciemne, zimowe czy jesienne wieczory, to się z olbrzymią frajdą przychodzi i patrzy się na ten podwodny świat. To daje naprawdę takiego energetycznego kopa. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Jakie plany mniej więcej? No, ta moja wielka nadfiltracja, ta moja butla z dwutlenkiem, to wszystko, co robię, dąży do tego, żeby te akwaria były w miarę samo obsługowe, żebym tam nic nie musiał grzebać, jak najmniej właściwie. Oczywiście wiadomo, że w akwarium high-techowym zawsze coś będzie do roboty. Oczywiście wiecie, że no, karmniki automatyczne i takie rzeczy wiele, to nam naprawdę udogadnia życie. Z tego co wiem, na przykład Akwarium 53 też mniej więcej ma podejście podobne, tylko że ja mam podejście z tego względu takie, że po pierwsze, nasze ingerencje w naturze najczęściej kończą się tym, że szkodzimy tym akwarium i tym biotopom. Po drugie, no nie mam specjalnie czasu, a jak tutaj przychodzę, to samo cieszenie się, nacieszenie się patrzeniem na to akwarium, no wolę się nacieszyć niż schodzić tylko po to, żeby coś tutaj robić, grzebać w tym akwarium i nie mieć czasu później biegać, co innego robić. Jak ma się dom, jak ma się dzieciaki, żonę, pracę, to no, jest co robić. No i co jeszcze? No, w przyszłym roku, w lutym, rodzi mi się kolejne dziecko. Więc sami, część Was na pewno będzie wiedziała, ile to jest pracy, ile to jest wyrzeczeń, ile razy trzeba w ciągu nocy wstawać do takiego dzieciaka i go karmić i tak dalej, i tak dalej. No i dodatkowo mam 3-letniego chłopaka już w tej chwili, który jest naprawdę niezłym rojberem. Taki, jak my to nazywamy, lile terrorist, lile bandit, znaczy mały bandyta.
No, także trzeba go pilnować 24 godziny na dobę, bo w nocy czasami też wstaje, żeby coś tam, coś mu się przyśni i coś odwali. Jakiś numer. No więc moje podejście jest takie, żeby naprawdę te akwaria chodziły w miarę samobezobsługowo i jak najmniej tu trzeba było ingerować. Dlatego też ta nadfiltracja, bo stwierdziłem, że skoro to już jest akwarium high-techowe, będę tutaj mało nawoził w miarę, tylko wtedy, kiedy będę tam widział jakieś niedobory, bo tak chcę to akwarium w końcu ustawić. Nie wiem, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Na razie ustawiam, no na razie niewiele je nawożę, oprócz tym CO2. I no, myślę, że głównie dzięki temu podłożu, na którym rosną pięknie. No jedynie mam trochę problemy właśnie z mikrozorium Pteropus. No z tym mam problemy, bo mikrozorium moje Pteropus rośnie kiepsko. I w porównaniu do tego, jak wyglądało na samym początku, no to jest naprawdę połowa tej rośliny. Ale reszta roślin wygląda nieźle. Anubias jest po prostu 3 razy większy, jak pół roku go kupiłem temu, więc służy mu to. I też specjalnie na nim nie ma glonów, co jest najciekawsze. W ogóle jak do tej pory, żeby nie zapeszyć, w żadnym z moich akwariów nie dorobiłem się jakiejś plagi glonów i nie musiałem z tym walczyć. Nie chcę zapeszać, bo przed lutym, przed tą datą 0, chcę jeszcze zrobić porządek z parapeciakiem i chcę zrobić porządek z moją 45. Też właśnie, żeby były bezobsługowe. Ja chociaż powiem wam szczerze, że odkąd je tutaj postawiłem na dole w piwnicy, to właściwie w nich nic nie ruszam i właściwie teraz są najbardziej bezobsługowe, tylko że wyglądają tak, jak wyglądają. I to wam mogę pokazać. Nie wiem, większość z was nie byłaby z takich zbiorników zadowolona. Tu jest pełno krewetek. Tu miałem ostatnio plagę ślimaków, z którą cały czas też walczę. Walczę mianowicie tylko i wyłącznie helenkami, które tutaj wpuściłem 3. Troszeczkę ich jest mniej, tych ślimaków, ale dalej popatrzcie, ścianki są nimi praktycznie obrośnięte. Jedyną rzeczą, która tutaj jest technologiczna, to jest grzałka. Poza tym tu nic nie ma. Żadnej technologii, żadnej techniki, żadnego filtra, nic kompletnie, światła. To ten zbiorniczek sobie funkcjonuje sam. Roślinki rosną Też bardzo dobrze. Nic tu nie ruszam. Nie karmię zwierząt. Jest tutaj stała populacja mniej więcej krewetek. I no, ślimaków się trochę teraz namnożyło. Rośliny od czasu do czasu przycinam, bo też już było tego za dużo. Wstawiłem grzałkę, bo to niestety rośnie, stoi na parapecie w piwnicy, więc teraz dni są coraz zimniejsze. Moja małżonka od czasu do czasu, jak tutaj przyjdzie, stwierdza, że warto tutaj przewietrzyć i otwiera mi to okno. No i robi się tutaj zimno w tym zbiorniczku. No i dlatego grzałka. A to jest moja 45 stara. Ja wiem, że to nie wygląda najlepiej, ja wiem, że ona wyglądała o wiele lepiej wcześniej. Ja wiem, że stać mnie na coś ciekawszego, żeby z nią zrobić. No i dlatego pewnie coś z nią zrobię. Był projekt Iwagumi, chodzi też Mizumi po mnie, po mojej głowie i myślę, że jak znajdę czas i przede wszystkim kasę, to bym chciał jakieś fajne skałki tutaj kupić, kilka korzeni i z jednej strony tutaj będzie plaża najprawdopodobniej, albo z tej strony, bo tutaj jest filtr, to filtr będę chciał zasłonić. Tu będzie jakiś spory korzeń z jakimiś tam odnóżkami, które będą porośnięte mchem, na dole będą kamienie, które to będą otaczały i z tyłu będą jakieś łodygowce, zapewne, aczkolwiek może i nie. I jakiś trawniczek, jakieś małe, niskie rośliny plus mech, ewentualnie jakiś anubias czy mikrozorium. Naprawdę coś niewielkiego i takiego niewyszukanego. Niedużo gatunków roślin, to będą ze 3-4 gatunki roślin, myślę, może 5, chociaż znając mnie to znowu może się zmienić, bo lubię rośliny. No, obsada, no na pewno nie będzie taka jak teraz. No tutaj słuchajcie, jak wyjeżdżałem, to wiecie, że pozbyłem się praktycznie wszystkich gupików, oprócz tych najmniejszych, które mi się <clears throat> nie udało wyłowić i których mi nie chcieli przyjąć. Teraz te rybki podrosły. Niektóre już są spore, niektóre dalej są malutkie. Nie wiem, jak to jest, ale gupiki tak najczęściej rosną. Zresztą różnie ryby rosną. Sami zresztą wiecie. Jest tu olbrzymia populacja krewetek. Jest tu trochę ślimaczków, niewiele, bo niedawno wrzuciłem też helenkę, a także tych ślimaków tutaj praktycznie w ogóle nie widać. Glonów też praktycznie nie ma. Co ja robię w tym akwarium? Do tej pory była malutki filterek, Fan 1 bodajże, tutaj czy Fan 2. Taka malutka pompeczka z gąbką. I nic więcej, i to starczało. Podmian wody tu nie robiłem żadnych, do tej pory tu żadnych podmian nie robię.
Jedyną podmianą zrobiłem przed wyjazdem. Nie, przepraszam, jeszcze zrobiłem dwie podmiany zrobiłem, odkąd akwarium stoi tutaj w tym miejscu i zniosłem je z góry. No i to tyle. Tyle się zajmuję tym akwarium, co ewentualnie nakarmię te ryby, bo karmię je 2 razy dziennie. No, czasami 3 razy dziennie, bo po troszeczku je karmię, bo to są jednak młode rybki, a rybol zawsze szkoda. No i co? No, mógłbym powiedzieć, że to jest właściwie idealne akwarium, ten parapeczek tak samo, bo można przyjść, tylko się popatrzyć. To jest 11-watowa lampka. W tej chwili jest no, za duży filtr uważam, jak na takie akwarium, ale on jest skręcony na minimum, więc prawie nie pracuje. Tu nawet w ogóle nie widać, popatrzcie, praktycznie nie ma ruchu tafli wody, on tak jest mocno skręcony. No i tyle a propos tego akwarium. Wróćmy może na chwilę do tego. To też bym chciał właśnie ustawić tak mniej więcej, żebym tu nie musiał grzebać, żeby kiedy urodzi mój się kolejny syn, żebym tu prawie nie musiał, żebym miał tutaj po prostu czas tylko i wyłącznie po to, żeby zejść i mieć chwilę relaksu. I nie musieć latać, podmieniać wody, kombinować i tak dalej, i tak dalej. Więc takie jest moje podejście do akwarystyki. Ja wiem, że to jest akwarium high-techowe i możliwe, że tutaj z czasem jeszcze dołożę jakąś świetlówkę, chociaż też nie jestem pewien, czy dołożę. Bardzo mnie kręci projekt Emiwa, który naprawdę robi świetne te lampki i myślałem nawet, żeby tutaj coś pod sufitem właśnie podwiesić, bo to leżące w tej chwili na akwarium, ta świetlówka T8 plus te świetlówki LEDowe, które tam są, no jakoś nie dają mi satysfakcji, a poza tym zawsze to trzeba wszystko ściągać i to jest cały z tym wielki ambaras i w razie czego jak trzeba coś tam poprawić, czy przesunąć, czy tak jak teraz dyfuzor CO2 mi się odkleił, to też muszę wszystko ściągać z góry, później ściągać szybę i dopiero mogę zamoczyć tam łapska. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Mój Heniu bombluje, z czego jestem bardzo zadowolony. Mikrozorium też Pteropus bardzo ładnie wygląda pod względem właśnie bomblowania, tylko i wyłącznie, bo tak, zresztą zobaczcie sami jak wygląda. Ostatnio troszeczkę mu się polepszyło po podaniu przez ostatni tydzień, troszeczkę tam podałem Makro i odrobinę mikro dwa razy podawałem i może to jest wystarczające. No i była jeszcze duża podmiana wody, no więc może mu to coś dało. Nie ma tego CO2 aż tak dużo, jak widać tutaj, więc to nie jest wystarczająco jeszcze. Podaję to CO2 przez około 8 godzin na dobę. Elektrozawór tym reguluje. No ale ewidentnie widać, że roślinom to wystarcza. Może jakby było więcej światła, to wszystkie by bąblowały, lepiej by to wyglądało. Ale myślę, że wystarcza. I tak wzrost roślin, widzicie, jest bardzo szybki, bardzo duży. Jak ja bym tutaj raz w tygodniu nie przycinał, czy tam raz na 2 tygodnie, jak planuję mniej więcej robić, to akwarium by tak zarosło, żeby tutaj nic nie było widać i ryby nie miałyby miejsca do pływania. Ale myślę, że z czasem ono jeszcze bardziej zarośnie. Chcę, żeby wyglądało bardziej naturalnie. Henia też myślę, że pozwolę mu trochę bardziej wyrosnąć. Niech te rośliny jeszcze bardziej wychodzą z tego akwarium. Niech pobierają sobie CO2 z góry. A co? Tak w stronę akwarium low-techowego cały czas idę z tymi dwoma zbiorniczkami, chociaż myślę, że jak zrobię restart 45, to zrobię ją stricte właśnie low-techową. Parapeciak może z czasem przeniosę, albo zrobię jeszcze jedno akwarium, bo mam tutaj spore biureczko na dole i tam myślę, że postawię właśnie z czasem jakieś małe krewetkarium albo coś w tym stylu. Strasznie mnie kręcą rozbory boreańskie i inne małe ryby, które właśnie nawet w małych akwariach fajnie wyglądają. Taka ławica, mała ławica drobnych rybek powiększa optycznie takie akwaria. Nie mówię, że mi się nie marzy akwarium duże, 500 czy więcej litrów. I nie powiem, że nie chciałbym takiego akwarium. Już nawet dyskutowałem kilkukrotnie na ten temat z żoną, ale na razie nie wygląda na to, żebym w najbliższej przyszłości takie akwarium mógł sobie założyć, bo no niestety są inne wydatki i przyjdzie maluch na świat, więc zobaczymy. No w każdym razie jedna ściana jeszcze jest wolna, jeden róg mam w tej piwnicy graciarni, więc właściwie to mogłyby tu jeszcze przynajmniej 2-3 akwaria przyjść i na jedną tą ścianę mógłbym spokojnie właśnie postawić 500-700 litrowe akwarium. Tak mi się marzyło i tam zrobić czarne wody i może kiedyś tak z czasem będzie. Bardzo by mi się marzyło właśnie takie spore akwarium i tam kilka taki baniaczek z czarnymi wodami, kilka paletek, skalarów i neonów.
Może jeszcze kilka zbrojników czy coś w tym stylu. Takie właśnie typowe czarne wody. Ale to też jeszcze na ten temat musiałbym się sporo dowiedzieć, bo wiem, że paletki to jednak, no i skalary to też są jednak o wiele bardziej wymagające roślinki, ryby. No, co jeszcze wam powiem? Nic wam nie powiem. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za wasze komentarze. Ja idę do roboty, bo dzisiaj zamierzam tutaj troszeczkę podmienić wodę w tym akwarium. Skoro nie ma tego drugiego filtra, nie ma nadfiltracji, nie ma już kaskady, bo jest w tamtym akwarium, więc tutaj jest tylko 700, więc tej wody trzeba tutaj podmieniać więcej, częściej. Więc podmienię wody, może troszeczkę przytnę rośliny, chociaż no zobaczymy. No i to tyle roboty na dzisiaj. To cześć, trzymajcie się.